W pierwszy weekend września w hali widowiskowo-sportowej imienia Dolnośląskich Olimpijczyków w Trzebnicy odbyła się wystawa kotów rasowych. Wydarzenie to miało charakter międzynarodowy i zgromadziło wystawców z różnych części Polski, jak również z Niemiec i Czech. Można było tutaj na niej zobaczyć osobników kotów brytyjskich, syberyjskich, rasy Maine Coon, bezwłosych sfinksów, jak również koty perskie. Organizatorem tej wystawy jest Stowarzyszenie Miłośników Kotów Cat Club Wrocław oraz Gmina Trzebnica.
Tutaj chcemy panu burmistrzowi wręczyć. Panie burmistrzu, proszę, specjalną tabliczkę pamiątkową z podziękowaniami od Stowarzyszenia Miłośników Kotów Cat Club Wrocław. No, jest to nasza pierwsza wielka impreza tutaj w Trzebnicy. Mamy nadzieję na dalszą współpracę. Panie burmistrzu, jeszcze raz dziękuję.
To niecodzienne wydarzenie na nowej hali widowiskowo-sportowej. Także to pokazuje, że hala to nie tylko służy zawodom sportowym, ale też pięknym wystawom. Kiedy pani prezes do mnie przyszła i zaproponowała taką wystawę, pomyślałem sobie, hala sportowa, takie wydawało się trochę dziwne miejsce, ale po ilości dzisiaj wystawców i po tym, co tutaj można zobaczyć, to nie żałuję tej decyzji i ogromnie się cieszę, że Trzebnica stała się areną wspaniałej kotów.
Mamy niespełna 160 kotów kilkunastu ras. Mamy takie perełki jak na przykład likoj, kot wilczarz czy kot wilczy. Jest to bardzo rzadka rasa wyhodowana w Stanach Zjednoczonych w roku 2010, a do Polski trafiła w 2016. Również inne perełki od kotów długowłosych poprzez włos krótki, a także koty bezwłose typu doński sfinks czy też sfinks kanadyjski.
Na wystawie w Trzebnicy miłośnicy kotów mogli zobaczyć ponad 40 ras w różnych kolorach. Największą uwagę zwiedzających przyciągały m.in. koty rasy Maine Coon, koty perskie i brytyjskie.
Na wystawie już byłam kilka lat temu na hali stulecia jeszcze we Wrocławiu i zdecydowanie bardziej teraz mi się podoba, bo chyba jestem bardziej świadoma tego, jakie koteczki tutaj są piękne.
Ma Pani może jakąś ulubioną rasę?
Rasy nie mam ulubionej, ale bardzo podobają mi się brytyjskie krótkowłosy albo Maine Coony i właśnie tak sobie oglądamy.
Jeżeli ktoś nie może mieć psa, to spokojnie może mieć Maine Coona.
Wiem też, że są takie ogromne, wielkie.
Tak, największa rasa, jeśli chodzi o kota domowego. No te mają 4 miesiące, więc są maciupkie. Ale myślę, że spokojnie kocury, kastraty powiedzmy sobie, potrafią dochodzić do 10, 11, 12 kg.
Wspaniale, ja mam ochotę wszystkie do domu wziąć. Śliczne, jakby wow. Ja nie mogłabym być sędzią, to jest za trudne.
Tutaj mamy rasę brytyjską krótkowłosą. Ja akurat przywiozłam 5 kotów w 3 kolorach. 3 koty niebieskie bikolory, jednego kota kremowego bikolora oraz kotkę niebieską.
A skąd przyjechaliście?
Mieszkamy w Ligocie Pięknej pod Trzebnicą, więc wystawa akurat nam bardzo podpasowała, bo raptem 10 kilometrów od Trzebnicy.
Na wystawie jestem nie pierwszy raz, z tym, że ja nie jestem miłośnikiem kotów, jestem miłośnikiem psów. Natomiast wnuczka jest miłośniczką kotów i Dlatego się wybraliśmy.
Koty, które uczestniczyły w wystawie, podlegały również ocenie sędziowskiej. Były one oceniane według standardu, który jest zatwierdzony przez Federację Międzynarodową. Na wystawie kotów rasowych w Trzebnicy byli obecni sędziowie z Niemiec, Holandii, Włoch, Argentyny, a nawet Finlandii. W ramach tego wydarzenia były przewidziane też tak zwane nagrody prestiżowe, które dostały cztery najpiękniejsze koty. Echo24, Nina Jewtuszenko.